Kiedy próbujemy znaleźć coś wyjątkowego, co jest związane z miejscem i klimatem Polski, bardzo często wracamy do pojęcia symbolizmu, do epoki, która w Europie trwała zaledwie kilka lat, podczas gdy w Polsce trwała kilka dziesięcioleci, a może i trwa do chwili obecnej. Do epoki, w której obrazy stały się jednocześnie komunikatem, literaturą, opowieścią, baśnią, historią, odwołaniem się do przeszłości i przewidywaniem przyszłości. Wystawa, która pokazuje polską sztukę przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, która nas prowadzi ku modernizmowi, ku pewnym zjawiskom, które do dzisiaj są dla nas ważne, ma ukryty podtekst. Ten podtekst mówi, że nie myślimy wprost, że nie porozumiewamy się bezpośrednio, że pod każdym znaczeniem kryje się inne, a pod każdym obrazem kryją się dziesiątki innych obrazów. I tak Polska zmierza od symbolizmu do nowoczesności, próbuje pokonać te nawyki, próbuje pokonać e, tę swoją symboliczną determinację, ale czy to się udaje? Czy potrafimy się uwolnić od myślenia nie wprost? To jest właśnie zadaniem wystawy, która obecnie pokazywana jest w Moskwie.